W tym filmie chciałbym powiedzieć Wam o prawdopodobnie najskuteczniejszym leku na cukrzycę, jakim obecnie dysponujemy. Co najciekawsze, jest to lek, który jest lekiem darmowym. Ponadto jest to lek, który ma niewiele możliwych skutków ubocznych i co najlepsze, na który nie potrzebujemy mieć żadnej recepty. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie słodzę. Jeśli chcemy osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, musimy zadbać o podstawy. Jak chcemy wygrać zawody kolarskie, to co musimy zrobić? Zacząć jeździć na rowerze. Jeśli chcemy zostać szachowym mistrzem, no to musimy dużo grać w szachy. Jak chcemy wygrać w totolotka, no to musimy wysyłać losy. Przy cukrzycy jest bardzo podobnie. Jeśli chcemy mieć dobrze wyrównany poziom cukru, mieć dobre cukry rano oraz po posiłkach, to musimy zadbać o podstawy. Jeśli o nie nie zadbamy, no to nie mamy co liczyć na sukces. Tak jak powiedziałem na początku tego filmu, jest pewien lek, który jest bardzo skuteczny, darmowy i bez recepty. Tym lekiem jest aktywność fizyczna. Jeżeli w tym momencie czujecie się przeze mnie oszukani, no bo liczyliście, że podam Wam nazwę jakiejś tabletki czy zioła, no i chcecie wyłączyć ten film, no to nie ma sprawy, droga wolna. Jednak jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zwiększenie naprawdę zwyczajnej aktywności fizycznej w ciągu dnia może pomóc Wam w leczeniu cukrzycy i insulinoporności, to zostańcie do końca tego filmu. Warto. To teraz przechodzimy do konkretów. Będę w tym filmie odnosił się do dwóch typów cukrzycy, typu pierwszego i typu drugiego. W niektórych momentach, żeby lepiej było Wam zrozumieć to, co chcę powiedzieć, będę dzielił ekran na pół. Po jednej stronie będzie o typie pierwszym, a po drugiej o typie drugim. Filarem leczenia cukrzycy typu pierwszego jest insulinoterapia. Bierze się to z tego, że nasze trzustki utraciły zdolność do wydzielania insuliny, więc musimy ją dostarczać samodzielnie w postaci zastrzyków lub pompą insulinową. Bez insulinoterapii żadne inne działania nie będą miały sensu. Żadna dieta, żadna aktywność fizyczna, żadne suplementy. Można więc powiedzieć, że najważniejsza jest w typie pierwszym cukrzycy insulinoterapia, czyli inaczej farmakoterapia. Natomiast w typie drugim cukrzycy filary leczenia są dwa i wynikają z przyczyn tego typu cukrzycy, a są to dieta i aktywność fizyczna. Bierze się to z tego, że w ogromnej większości przypadków przyczynami cukrzycy typu pierwszego jest nadwaga i otyłość, które wynikają z nieodpowiednich nawyków żywieniowych oraz braku ruchu. Co bardzo ważne, to nie jest tak, że otyłość i brak ruchu tak o sprawiają, że mamy za wysoki cukier. One prowadzą do oporu tkanek na insulinę, czyli do insulinooporności, która z czasem doprowadza do rozwoju problemów z poziomem cukru I finalnie do cukrzycy typu drugiego. Ostatnio słuchałem wywiadu z jednym z najważniejszych osób zajmujących się odżywianiem w Polsce, czyli z profesorem Mirosławem Jaroszem, który powiedział, że mimo że zajmuje się całe życie dietą, to przyznaje, że jednak w zdrowiu najważniejszą rolę odgrywa nie dieta, ale ruch. Polecam Wam cały wywiad na kanale Dietetyk dwudziestego pierwszego wieku. I teraz, co nam w obydwu typach cukrzycy daje aktywność fizyczna? Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że nasze ciało to fabryka. Żeby fabryka działała, musimy do niej dostarczać surowce. Jeśli surowców jest odpowiednia ilość, no to fabryka pracuje i wyjeżdżają z niej, powiedzmy, samochody. A co jeśli tych surowców będzie dostarczanych za dużo? Fabryka będzie przepełniona i zacznie zwalniać. Żeby działała wydajniej, będzie trzeba ją rozbudowywać. No ale przecież nie można tego robić w nieskończoność. Lepszym pomysłem będzie usprawnienie jej pracy, żeby lepiej wykorzystywała surowce. I teraz, jak to ma się do cukrzycy i aktywności fizycznej? Surowce, które trafiają do fabryki, to są kalorie, które dostarczamy wraz z jedzeniem. Jeśli jedzenia dociera zbyt dużo, no to nasz organizm coraz gorzej radzi sobie z jego przetwarzaniem, no i rozwija się u nas opór na insulinę. Na skutek tego nasz organizm zaczyna rosnąć, ponieważ odkłada nadmiar energii, przede wszystkim w postaci tkanki tłuszczowej. Żeby zapobiegać temu nadmiernemu wzrostowi i coraz większemu oporowi na insulinę, możemy zrobić dwie rzeczy. Albo dostarczać mniej surowców, czyli jeść mniej, albo usprawnić działanie fabryki, czyli wprowadzić w swoją codzienność więcej ruchu. Wiele osób, które próbują zmniejszyć masę ciała, narzeka, że mimo ograniczania ilości kalorii w diecie, nadal nie chudną i nie mogą poprawić swoich wyników, czyli poziomu cukru i insuliny. Prawda jest taka, że nie jest fizycznie możliwe, że nie schudniemy jedząc mniej niż potrzebuje nasze ciało, no ale trzeba też wiedzieć, że jest to proces dość powolny. Tkanka tłuszczowa nie pojawiła się w tydzień, więc też nie liczmy, że zniknie w tydzień. Co możemy zrobić, żeby sobie pomóc? Więcej się ruszać. Wiecie, co jest taką prawdziwą przyczyną otyłości i cukrzycy typu drugiego? Postęp technologiczny. Zobaczcie, że większość nowości, które nas teraz otaczają, mają na celu wyręczanie nas w czymś, co do tej pory robiliśmy, wkładając w to jakiś wysiłek. Samochody, pralki, zmywarki, hulajnogi elektryczne, jedzenie na dowóz, zakupy na dowóz, Uber. Kiedyś w domu trzeba było zamiatać, potem pojawiły się odkurzacze, no a teraz odkurzacze, które po domu jeżdżą same. Te wszystkie udogodnienia są fajne, jednak one są też pułapką, no bo powodują, że mamy mniej tak zwanej spontanicznej aktywności fizycznej. W połączeniu z dość tanią i powszechnie dostępną żywnością mamy pułapkę współczesnego świata.
Chciałbym, żeby każdy, a szczególnie moi widzowie z cukrzycą, byli świadomi, że we współczesnym świecie o aktywność fizyczną trzeba po prostu zadbać, bo naturalnie mamy jej mniej niż potrzebują nasze ciała. Co nam daje aktywność fizyczna, kiedy mamy cukrzycę? Nie ma większego znaczenia to, czy mamy cukrzycę typu pierwszego, czy cukrzycę typu drugiego. Jest jedna wspólna dla nas wszystkich rzecz – wrażliwość na insulinę. Chodzi o to, żeby utrzymywać ją jak najwyższą. W cukrzycy typu pierwszego będzie to skutkowało tym, że jedząc ten sam posiłek będziemy potrzebowali podać sobie mniej insuliny. Będziemy potrzebowali też mniej insuliny bazowej, no a co za tym idzie, będziemy mieli większą kontrolę nad poziomem cukru. Pamiętajcie też, że w typie pierwszym może dojść do rozwoju insulinooporności ze wszystkimi jej konsekwencjami. W cukrzycy typu drugiego, nieleczonej insuliną, zwiększona wrażliwość na insulinę będzie skutkowała tym, że nasze ciało będzie potrzebowało wyprodukować mniej insuliny, żeby utrzymać poziom cukru na tym samym poziomie. Wzrost wrażliwości na insulinę jest kluczowy w tym typie cukrzycy, no bo wysoka wrażliwość na ten hormon jest dokładnym przeciwieństwem insulinooporności. Można wymienić kilka konkretnych korzyści, które daje nam zwiększona aktywność fizyczna z podziałem na dwa typy cukrzycy oraz na rodzaj aktywności fizycznej. Według badań są to: w typie pierwszym cukrzycy wysiłek tlenowy, taki jak bieganie czy spokojna jazda na rowerze, skutkują poprawą profilu lipidowego oraz wzrostem wrażliwości na insulinę, a wysiłek beztlenowy, jak szybka jazda na rowerze, biegi sprinterskie czy podnoszenie ciężarów, poprawiają siłę mięśni, poprawiają profil lipidowy, poprawiają ogólną kontrolę poziomu cukru oraz sprawiają, że spada nam zapotrzebowanie na insulinę. W typie drugim cukrzycy wysiłek tlenowy obniża ciśnienie krwi, powoduje, że obniża się poziom trójglicerydów, spada insulinooporność oraz średni poziom cukru, a wysiłek beztlenowy poprawia masę ciała, wrażliwość na insulinę, kontrolę metaboliczną, profil lipidowy i zapobiega chorobom układu sercowo-naczyniowego. Tak naprawdę nie ma jednej idealnej aktywności fizycznej dla osób z cukrzycą, jednak najgorszy jest jej brak. Ja sam po sobie widzę, jak szybko i mocno rośnie mi zapotrzebowanie na insulinę, kiedy z jakiegoś powodu przestaję być aktywny i omijam treningi. W takich sytuacjach, kiedy faktycznie z jakiegoś powodu nie mogę iść na trening, to staram się chociaż wyjść z domu i zrobić sobie dłuższy spacer albo przejść się do marketu zamiast jechać samochodem po zakupy. No bo wiem, że pracując w domu tego ruchu mam niestety bardzo mało. Dbanie o większą ilość aktywności powinniśmy zacząć właśnie od myślenia o tej spontanicznej aktywności fizycznej, o której mówiłem wcześniej.
Potem dopiero warto jest pomyśleć o uprawianiu jakiegoś bardziej zorganizowanego sportu, czyli biegania, jazdy rowerem, pływania czy też treningów na siłowni. Moi drodzy, jeśli chcecie dowiedzieć się dokładnie, krok po kroku, jak przygotować się do bezpiecznej aktywności fizycznej przy cukrzycy, to doskonały materiał na ten temat znajdziecie na mojej platformie edukacyjnej kurs na cukrzycę kropka p l, dokładnie w module ósmym. Dostęp do kursu jest dla Was bezpłatny, jednak konieczne jest założenie swojego konta na platformie, żeby móc śledzić swoje postępy. Każdy moduł kończy się testem, którego zdanie odblokowuje Wam dostęp do kolejnego modułu. Już niedługo pojawi się moduł dziewiąty, który będzie poświęcony psychologicznym aspektom cukrzycy. Dlatego zapraszam Was już teraz do korzystania z kursu na cukrzycę. Moi drodzy, mam nadzieję, że tym filmem skutecznie przekonałem Was, że warto się ruszać i że faktycznie aktywność fizyczna może być traktowana jako świetny lek, który jest darmowy, skuteczny i nie daje zbyt wielu skutków ubocznych. Mówi się, że ruch może zastąpić naprawdę wiele leków, natomiast żaden lek nie zastąpi ruchu. I myślę, że jest w tym naprawdę wiele prawdy i chciałbym ten film podsumować właśnie taką sentencją. Na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dotrwaliście do tego momentu w filmie. Jeżeli tak jest, to możecie odwdzięczyć się zostawiając pod nim łapkę w górę oraz jakiś komentarz. Możecie napisać, jaka jest Wasza ulubiona aktywność fizyczna. Może w ten sposób zmotywujecie inne osoby, które w tych komentarzach się znajdą. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów oraz jak najwięcej czasu w zakresie. Cześć!